No i zobaczymy. On i książę z bajki kontra Shrek i Bogdan Boner. Widzimy tag team na zasadach tornado. Walka o bagno Shreka. Kto to wygra? Panowie ruszyli na siebie tak powolutku, ale mimo wszystko ruszyli. I teraz wiemy oczywiście, że jeżeli uda się Shrekowi pokonać swoich przeciwników w tym meczu, to dołączy on do krucjaty przeciwko The Undertakerowi. I zobaczmy teraz Shrek, który atakuje Lorda Farquaada. Teraz obydwaj zawodnicy, tutaj przeciwnicy, Farquaad i Książę z bajki skupiają się na Bogdanie Bonerze. Atak łokciem. Shrek wchodzi do ringu. Teraz podnosi Lorda Farquaada. Co on z nim zrobi? Jezus Maria, jakże nim obalił, jakże on rzucił o tą posadzkę, o tę matę. No potężna siła Shreka, która jest no niezrównana. Tylko niewielu zawodników może się równać tej potędze tego zielonego potworka. Boner kontra Farquaad. Shrek i Książę z bajki. Czarny ogier z bagien i popularny egzorcysta. Zobaczmy, mamy przypięcie. Nie wiem, to chyba Farquaad przypinał tutaj Bonera. I teraz Shrek łapie Farquaada po raz kolejny. Obrócił go sobie w powietrzu. Farquaad jednak kontruje. I teraz potężny super kick na twarz Shreka i seria tej potężnych ciosów i kopnięć w wykonaniu władcy Dulok. I teraz widzimy, Shrek złapał księcia z bajki, ale nie udało mu się tutaj wykończyć swojego przeciwnika, bo Farquaad mu pomógł.
I teraz Shrek przeciąga Farquaada, nie wiem, co on ma na celu, co on chce zrobić, ale...
No zobaczmy teraz Shrek, tutaj bagienne uderzenie Shreka, mamy przypięcie. Raz, dwa, ale było blisko. Widzimy, sędzia jest na deskach, ktoś kopnął sędziego, ktoś obalił sędziego, to pewnie Lord Farquaad. I widzimy, Shrek tutaj szykuje coś na księciu z bajki, który jednak kontruje, a sędzia jest na deskach, proszę państwa, nikt teraz nie kontroluje tego pojedynku. Farquaad kontra Mini Mike, walka o pas mojego kroku dla człowieka, a dla karła normalnego, no to byłby wspaniały pojedynek. Ja myślę, że jeszcze Jarosława Kaczyńskiego można by tam dopisać do tego jako triple threat, to byłby wspaniały pojedynek. I teraz zobaczmy, co robi książę z bajki, jakim cudem on przecież niesie Shreka, przecież on waży 300 ton ludzkich, a może i bagiennych, ciężko powiedzieć. I mamy teraz przypięcie, raz, dwa, ale Shrek odkopuje.
Farquaad 300 IQ, nie odliczą jego i księcia, jeśli nie będzie miał kto odliczyć. No i to jest właśnie to, to jest właśnie ta inteligencja, to jest ta chytrość, ta przebiegłość Farquaada. Teraz side slam w wykonaniu Shreka i widzimy, książę z bajki jest sam kontra tutaj dwóch zawodników, kontra Bonner, kontra Shrek. A teraz Farquaad! Spear, proszę państwa, przypięcie! Raz, dwa, ale Shrek odbija.
Bogdan Boner, chciałam powiedzieć, że łapie się za głowę, ale wcale nie, to Farquaad złapał go za głowę, proszę państwa, i uderzył w bardzo nieprzyjemny sposób. Tymczasem wziął się za Shreka. Książę zastanawia się teraz, łapie Bogdana Bonera. Shrek poza linami, ale nadal w ringu, teoretycznie na obrzeżach ringu, nie wiem, jak to określić.
I teraz power bomba w wykonaniu egzorcysty, który teraz wykrzyczał coś. I zobaczmy, ataku będzie atakował Farquaada, książę z bajki jest na deskach. I teraz Bogdan Boner, popularna świeca, zupełnie jak świeca Makłowicza. Obalony został Farquaad, dwóch zawodników z drużyny. Farquaad, książę z bajki jest na deskach. I teraz Shrek, tutaj potężny atak. On się tutaj położył po prostu na Farquaadzie. To wystarczy, przecież ta 300-tonowa masa, ona może zabić. I kolejny spear, zobaczmy, kolejny spear. I czyżby to był koniec? Farquaad przypina raz, dwa. Nie, odkopuje Shrek, ale Farquaad, i teraz Farquaad przypadkiem kopnął księcia z bajki. To wykorzystuje Bonner. Co zrobi Shrek? Shrek nic nie zrobił, nic sobie nie zrobił z Farquaada i teraz, ła, Matko Boska, uderzenie, przypięcie. Raz, dwa. Nie, Farquaad żyje, jakimś cudem odkopał. Jak to się stało? Jak to się stało, Lord Farquaad? Kto by się spodziewał po takim niskim zawodniku, ale to jest właśnie król. To jest zawodnik, który pokazuje swoje wartości, pokazuje swoją wolę walki, a teraz książę z bajki przypina Bonnera, ale Shrek przychodzi mu w sukurs i odkopuje tutaj, odbija od przypina zawodnika. Matko Boska, wow! A Farquaad, jakże on tutaj znakomicie się przedstawił tej szerokiej publiczności Meme Wrestling. Widzimy teraz Shrek go złapał i teraz seria suplexów i potężny łokieć. I teraz książę z bajki, on obrywa od Shreka. Zobaczmy, Power Slam potężny i Shrek szykuje coś specjalnego. Czyżby to było bagienne uderzenie? Tak! Bagienny slam Shreka, kołowrotek, uderzenie, przypięcie, będzie przypięcie, mamy próbę poddania, mamy przypięcie. Sędzia, co ty robisz? Koniec! Koniec! Odklepali! Odklepali! Farquaad.